Czy wiesz, że w porodzie czeka Cię odlot na planetę poród? Planeta poród w samym porodzie to miejsce, gdzie kobiecy umysł odlatuje w odmienny stan świadomości. Przede wszystkim pilotem tej sytuacji jest oksytocyna, hormon powodujący skurcze porodowe oraz cały koktajl hormonów porodowych. Bardzo często dzieje się to na etapie aktywnej fazy parcia, na etapie słynnego kryzysu czy stanu przejścia, ale również odlot na planetę poród ma miejsce w drugim okresie porodu, czyli podczas parcia. Część z kobiet z planety poród powraca zaraz po urodzeniu dziecka, kiedy mają malucha na klatce piersiowej, ale część z nas będzie potrzebowała trochę czasu, żeby z tej planety wrócić. Dlatego nie zawsze ta miłość rodzicielska i macierzyńska rozkwita zaraz po samym porodzie, kiedy maluch leży na klatce piersiowej. Niektóre kobiety mają wrażenie, że muszą gdzieś z daleka, czyli z tej planety poród, wrócić do swojego ciała, do swojej głowy, żeby móc doświadczyć tego, że ten maluch się urodził i niejednokrotnie uwierzyć w to. Daj znać, czy byłaś na planecie poród, albo czy wiesz, że taka podróż czeka Ciebie.